Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani w nowym vlogu. Nie wiem jak wy, ale ja dziś jakoś wyjątkowo nie najlepiej się czuję. Mam nadzieję, że w ciągu dnia trochę mi minie, ale teraz tak, chciałam się poperfumować i wzięłam te moje perfumy Noir Pascal Morabito i nie wiem, co się stało z tym, wiecie, z tym psikaczem, bo leci wszędzie, nie na, wiecie, nie tak jak normalnie byśmy dozowali sobie perfumy, tylko leci po całej butelce zapach i nie wiem, mam całe ręce w perfumach. Nie wiem, czy ja będę musiała to jakoś rozkręcić i jakoś tak, nie wiem. Nie jest mój dzień. Nie wiem. Wkurzona jestem, zła jestem, zła jestem na siebie. Weekend miałam w miarę sympatyczny, aczkolwiek no nie odpoczęłam. Nie zregenerowałam się wcale. No ale czasem tak bywa. Dzisiaj mam zamiar pójść bardzo wcześnie spać. Wczoraj też byłam o godzinie 20:30 już w łóżku, powiem Wam. Więc cieszę się, że szybciutko mogłam Wam zmontować tego vloga i wrzucić, jak wróciłam z pracy. Ale nie. Dzisiaj to rzeczywiście jest taki szalony i niezrozumiały dzień. Ale dobra. Stylowa na dziś. Założyłam sobie taki żakiet, który kupiłam kiedyś na Temu. Nie wiem, czy ja go Wam pokazywałam. To jest stary golfik, chyba sprzed 15, może 17 lat z Gatty. No i do tego mam dżinsy, dzwony. Nie zobaczycie, ale musicie mi uwierzyć na słowo. No i opaska też z Temu. Pierścionek ten złoty, widzicie? Też z Temu. Jezu, mam całe takie tłuste od tych perfum w ręce. Włosy dzisiaj sobie rozpuściłam. I już też dzisiaj zauważyłam, jak sobie je rozczesywałam, że czas najwyższy na farbowanie. Mam cały czas wrażenie, wiecie, że przez ten stres, przez to wszystko, tak mi zaczynają szybciej siwieć włosy. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. No ale widocznie taka uroda. Zresztą mój tato miał też czarne włosy. Znaczy ja oczywiście je przyciemniam, bo ja czarnych naturalnych nie mam. Jestem brunetką, ale jasną brunetką. Natomiast no, mój tato miał czarne i chyba w wieku 40 paru lat już zaczął siwieć mocno. Więc domyślam się, że najprawdopodobniej odziedziczyłam po nim również i ten gen, jak i wiele innych cudownych genów, tak jak właśnie chociażby karnacja.
W każdym razie, no niestety, więc tak się zastanawiam, może to sobie zrobię. Na pewno to farbowanie będę musiała sobie zrobić w tym tygodniu. A pomimo tego, że bardzo się staram i robię to dokładnie, no to gdzieś tam zawsze, wiecie, na skórze troszeczkę się tej farby utrzymuje. Ale dobra, nic to. Kwiatki jeszcze stoją, oko cieszą, więc bardzo się cieszę. Dobra, kochani, Boże, ile ja Wam gadam tego wstępu. Zapraszam Was na tego vloga ze mną. Zasiądźcie sobie wygodnie, zabierzcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy. Wczoraj byłam w sklepie, bo potrzebowałam dosłownie paru rzeczy. To nie, to zamówiłam sobie na Allegro. Już mi się klej do sztucznych rzęs skończył, więc wzięłam sobie od razu dwa opakowania. A z tych rzeczy, no wiem, że to nic takiego wow, jak ja to mówię. No ale taśmę musiałam kupić, bo ostatnio dużo dość pakowałam tych rzeczy z Vinted, które Wam sprzedałam. No nie tylko Wam, no ale w ogóle sprzedałam, więc musiałam sobie zrobić jakiś zapasik. Brakowało mi takiego flamastra, taki permanentny, którym mogę, wiecie, pisać po różnych rzeczach, takich niezmywalny. Od razu wzięłam sobie zapas długopisów, bo jak wiemy, tego nigdy za wiele. No i tutaj się skusiłam, wiecie, na taką teczkę, w której mogę przechowywać różne dokumenty, a to mi teraz będzie bardzo, ale to bardzo potrzebne. No więc wiecie, no takie bardzo prozaiczne zakupki, ale też od czasu do czasu trzeba je zrobić. Przesiadłam sobie na chwilę, bo dzisiaj na pewno tak po pracy biegnę na depilację do mojej ukochanej pani Sylwii. Znalazła, znaczy to był jedyny wolny termin, aczkolwiek powiem Wam, że chciałam go trochę opóźnić, bo dzisiaj mi jakoś tak nie bardzo pasowało, no ale dobra. Najważniejsze, że termin się znalazł, także na 18 po pracy biegnę. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że będę sobie zaraz przygotowywała mizerię z koperkiem. Tam co prawda mam, bo kupiłam sobie w osiedlowym sklepiku, takim warzywniaku. Trochę leżał ten koperek, więc mam nadzieję, że on będzie jeszcze dobry, ale chcę go zrobić z jogurtem greckim. Nie ze śmietaną, nie ze zwykłym jogurtem, więc zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Mam tego przepysznego tuńczyka, którego widzieliście, którego kupiłam w Biedronce, więc dzisiaj będzie taki obiadek bez ziemniaków. Jakoś powiem Wam, że ja lubię ziemniaki, natomiast nie jestem jakby ich fanką na zasadzie takiej, że one muszą być i one też stanowią jakby podstawę mojego obiadu.
Tak więc powolutku, jeszcze się zastanawiam, bo mam te buraki, które zawsze kupuję, wiecie, już takie gotowe, ugotowane, zafoliowane. Czy nie zrobić sobie, wiecie, nie utrzeć ich i nie zrobić, znaczy nie doprawić ich i nie zrobić po prostu takie buraczki do jedzenia. No ale zobaczymy. Jeszcze mam chwilkę czasu, żeby sobie ten obiadek przygotować. Wiecie, co ostatnio znów zamówiłam? Kurde, tak przeglądałam to Allegro i jak składałam tę choinkę, to stwierdziłam, że brakuje mi jeszcze, wiecie, bombek. Szalona, prawda? Szalona. I tak, moi drodzy, dokładnie jest tak, jak myślicie. Zamówiłam sobie bombki, ale zamówiłam tylko 4 sztuki, takie większe, ręcznie malowane, no bo jak wiecie, te szklane bombki są drogie, ale ja wiem, że to jest inwestycja na lata, więc wzięłam sobie taki jeden kartonik. Zobaczymy, jak przyjdą, na pewno Wam zrobię open box, no i będą na przyszły rok. A tym razem zamówiłam bombki w odcieniu złota, bo złota mi chyba najbardziej brakuje. Już na razie w granat nie idę. Jeszcze się zastanawiałam nad czerwienią i nad bielą, bo białych mi też brakuje. No ale zobaczymy, bo może rzeczywiście jeszcze gdzieś tam sobie coś wyszperam, a może zrobią jakąś wyprzedaż, więc bardzo chętnie bym sobie, wiecie, z nich skorzystała. No dobrze, moi drodzy, to ja tak, na razie uciekam do mojej pracy. To tylko przysiadam sobie z kubkiem ciepłej wody, tak jakoś powiem Wam, że znacznie lepiej mi robi wrzątek w ciągu dnia, aniżeli herbata. Nie wiem, jakoś tak ostatnio się nauczyłam i co chwilę sięgam właśnie po kubki z gorącą wodą. No, to tyle, kochani. Ja tak bardzo lubię do Was przychodzić i dzielić się takimi myślami, które gdzieś tam do mnie przychodzą. Mam takie wrażenie po prostu, jakbyśmy sobie, wiecie, usiedli naprzeciwko siebie, wzięli sobie coś do picia i tak rozmawiali o kwestiach takich bieżących, o właśnie takich przemyśleniach, o jakichś takich pomysłach <clears throat> czy planach, jakie mamy na ten dzień, czy nie wiem, na przyszłe dni, więc tym bardziej się cieszę, że mam Was, że mogę się z Wami też tym dzielić. Jeżeli Wy macie oczywiście też ochotę, to dzielcie się tym wszystkim, co gdzieś tam przychodzi Wam do głowy na dole w komentarzach. Ja też będę miała takie poczucie, że no właśnie, usiedliśmy sobie i odbyliśmy jakąś taką fajną, konstruktywną, ciekawą rozmowę.
Wiecie co, tak, tu już zrobiłam sobie tą mizerię w tym jogurcie greckim. Tutaj mam rybę. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam ryby właśnie takie pieczone w folii czy w papierze. I zaraz ją sobie zawinę. Tutaj dałam tylko przyprawę do kurczaka, bo jakoś mi to tak bardzo pasowało. Tu już koperku nie dawałam, bo koperek się okazało, że już jest tak zwiędły, że się nie nadaje. Tu jeszcze tylko dam oliwę, tą, którą ostatnio kupiłam. Genialna jest ta grecka. Okej, a później dołożę tylko, znaczy poleję tylko, jak ona mi się upiecze, poleję tylko sokiem z cytryny. Ale powiem Wam, że ładny ten kawałek. Super. A oto mój obiad, więc zasiadam, zajadam. W międzyczasie będę sobie pracowała, ale tak, dół mi się trochę zjarał. No trudno, no tak musi być. Ale pachnie przepięknie. A jeszcze tylko właśnie troszeczkę cytrynki. No i gotowe. Już się nie mogę doczekać, więc jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego. Moi drodzy, mam wrażenie, że Wy jakoś mi krzywo tutaj stoicie. Czy ja Was jakoś mogę wyprostować? Widzę, że nie. No ale nic. W każdym razie bardzo Wam dziękuję. Bardzo za to, że byliście ze mną. Za to, że kolejny vlog mogliśmy razem przeżyć, że mogliśmy go razem spędzić. Ja Wam bardzo dziękuję, kochani, za Waszą obecność, a my po prostu widzimy się w kolejnym moim vlogu. Do miłego, do następnego. Ciao!